Rozpoczęliśmy prace związane z wymianą piasku w miejskich piaskownicach oraz psich toaletach. Prace potrwają do końca miesiąca, jest to pierwszy etap e, tych prac. Lokalizacji, które e, Zarząd Zasobu Komunalnego podda takiej, e, takiej wymianie piasku, jest sto siedemdziesiąt jeden.
Proces wygląda następująco. Piasek stary zostaje wybrany, często przy pomocy taczek, wywieziony do utylizacji. Następnie przywozimy nowy piasek z atestem oczywiście. Przed zasypaniem piaskownicy piaskownica zostaje zdezynfekowana. Dotyczy to również psich toalet. Proces jest identyczny.
Każda piaskownica zostanie wypełniona do dwóch trzecich swojej wysokości, natomiast każda psia toaleta będzie wy-, wypełniona do głębokości dwudziestu pięciu centymetrów. Zadanie powtarzamy każdego roku, e, aby nasi mieszkańcy, e, i dzieci, które korzystają z piaskownic, mogli korzystać, e, ze świeżego, certyfikowanego piasku.